Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dziś wraz ze mną jest Bicio.
Siemanko.
I dziś zagramy sobie w Farming Simulator. Przyciszę to trochę. Zagramy sobie w Farming Simulator. Bicio poprawia. Ja zaraz będę opryskiwał.
A mamy ten opryskiwacz?
Może też kupiliśmy.
Chyba.
Jak to? Nie.
Ale nam się nie zapisało.
Jak to się nie zapisało?
Bo tutaj powinno być takie zielone.
Zamknij mordę. Chyba że to jeszcze wiesz gdzie? Mamy to.
Tak?
Tak.
Gdzie to jest?
W dupie.
W sklepie. Teraz trzeba jechać do sklepu.
Ja.
Bo nie zapisaliśmy tego.
No właśnie przez siebie.
No to przez ciebie, bo to jest twój.
Co mój?
To jest twój profil.
Serio?
No a kogo, kuźwa, mój? Ja pierdzielę.
Dobra, stary, to może ja już pojadę.
Tak, jak poprawiam.
No to szybciej!
No tak, jak to jedzie, kurde, 15 na godzinę. Aha, dobra, możesz wyjść z tego, bo mi skręcasz.
Nie skręcam się.
Skręcasz.
Będę trzymał telefon prościutko.
Dobra, masz. Siadaj.
Dobra. Gdzie to teraz jest? To jest najważniejsze. Kurde.
Pies
To może wyjdź z tego! Możesz mnie poprowadzić, bo ja nie wiem gdzie jechać.
Czekaj. No, wyjedź na drogę.
A gdzie jest droga?
Jedź cały czas tam prosto. Nie tu! Tą dróżką! No i tam.
Przestaniesz mi skręcać?
O, jedź tym gównem.
No ja sam jadę.
To sam se kieruj.
No i teraz gdzie?
Skręć.
Tu! Gdzie?
Jak tam jest kurwa farma? To gdzie masz skręcić do farmy?
Ale ty mi mów lewo, prawo!
Kurwa, jedź prosto. Ja pierdolę.
Prosto?
No prosto, cały czas prosto.
Nie zapisało nam się, panowie.
No i przez ciebie, kuźwa.
Proszę przeze mnie. No szybciej jest złomie. Gdzie teraz?
Skręcaj obojętnie gdzie.
Gdzie?
Obojętnie! No kuźwa.
Kurde, no ogarnij się!
No i masz już sklep zaraz.
Gdzie?
Ślepy.
No ty myślisz, że ja to zobaczę.
No akurat już widzisz.
Gdzie? A tu, dobra.
Pamiętasz, jak podjechać?
Mhm.
Nie tą stroną. Drugą!
Poczekaj.
Drugą! Kurwa!
Yeah!
Dobra, teraz.
Let's do this!
Dobra, teraz jedź.
Gdzie?
No teraz wiesz, jak cały czas prosto. Nie, nie musiałeś akurat. No i cały czas prosto jedź tam.
Chciałem sobie skręcić. Ej, tu jest woda.
Super.
Ej, czekaj, czy... Wow! Wow!
Jest jakbyś wpadł, to byśmy stracili traktor. Byśmy musieli zacząć na nowa seria. No. Nie wpadnij tam.
Ja spoko, jestem najlepszy.
A zaraz kurde wpadnę. No i jedź cały czas prosto. Tutaj. Tą całą czas dróżką, a zobaczysz naszą farmę. Potem. Jak będzie później taki zakręt, nie? To nie skręcaj tam.
Dobra. To już jest prosto?
Cały czas.
No kazałeś mi jechać cały czas prosto.
Mówię, drogą jedź cały czas prosto. Cały czas, nie skręcaj tu.
Co?
Nie skręcaj tu. Cały czas prosto i dotrzesz na farmę. Nie skręcaj!
A!
Kurwa, mówię, żeby nie skręcał, a ten skręca! Debil, pajac. Pies.
Skręcać?
No tak! No jesteś na farmie.
Już?
No i tu skręć.
Gdzie?
No skręć.
Tu? Tu?
Ta.
Gdzie jest nasze pole? To to?
Tam, ale musisz najpierw zatankować!
A.
Zatankować, kuźwa! Tutaj, gdzie jest ta benzyna?
Ale my stracimy ten paliwko.
To nie jest paliwo.
Ale kasę stracimy. Kasę tracimy.
Ja idę do kombajnu.
I co będziesz robił?
Nie wiem.
No właśnie.
Podjadę tam bliżej.
Ej, będę cię gonił.
No tak, ty jedziesz 20 na godzinę, ja 15. No Daudie!
O co?
Przeszkadzasz mi! Pajacu. Kurde!
No dzięki, popsułeś cały odcinek.
Nie popsułem. No bo kurde, pamięć pełna, co nie? Przez te filmy.
No jakoś musimy nagrywać. Kombinuję.
Będziemy najlepszymi youtuberami na całym świecie.
To zajebiście. O, dobra, wyrosło trochę.
No kurde, jedź szybciej. Dobra, koś to już.
Jeszcze nie można. Teraz będziemy musieli poczekać, aż to zrobi się żółte całe. Aż to wyrośnie.
Aha.
To trochę sobie poczekamy, nie?
Tak.
Ale nie musisz tak jechać od brzegu.
Co? Co?
Ale wiesz, że to się jej więcej. Nie możesz jechać po środku tu. A nie musisz od brzegu. Please.
No nie widzę, mam za ciemny ekran.
No, jakoś ja widzę.
Coś frajer. No i co teraz?
No i czekamy. Daj mi na chwilę ten traktor.
Po co?
Bo muszę coś zrobić.
Co masz?
Mi dałeś?
No tak.
Jesteś w kombajnie?
Tak. I co chcesz zrobić?
Jadę sprzedać ziarno.
No ja chcę sprzedać ziarno.
Bo mam w przyczepie jeszcze trochę.
Ej, a ja to co ja będę robił?
Nie wiem. Ale ja jadę.
To ja się na ciebie popatrzę.
Tylko trzymaj prosto ten ekran. Ja już nie muszę patrzeć na mapę, gdzie jest młyn.
Ej, czekaj chwilę.
Ja wiem, gdzie jest ten młyn.
Czekaj, tutaj jesteś ty. Tutaj jest młyn. Dobra, poczekaj, jedź prosto.
Ja wiem, gdzie jest.
To jest to? Czy to? Aha, dobra, bo to jest jakiś gór.
Tu? Tak. Zamknij się.
Morda.
Ryj.
Pysk.
Ryj, ryj.
Morda, kapciuch.
Sypie się?
Nie.
A teraz?
Tak. O kurde!
Ale dużo dostaliśmy.
O yeah!
To jest trawa.
Normalnie kasa wyleciała.
Normalnie mamy milion, nie?
Człowieku.
Jesteśmy bogaci! Jesteśmy bogaci, bogaci.
Skręcaj.
Nie.
Skręcaj!
Nie!
Czekaj, ja się poprawię. Aha.
Ej, to ja już tutaj zostawię ten ciągnik, bo zaraz przecież będzie, bo jak urośnie, to przecież będzie od razu.
No tak, ale może przestaw go, bo kurczę ten. To będzie. No ja pierdzie!
O, robi się już dzień.
No i fajnie, niech się robi.
Wiesz co? Ja chyba pójdę do silosów i jeszcze raz przejadę się tam.
No dlaczego? Co ty robisz? Nie leci.
Bo to jest gówno.
A ty jest. No nie tankuj downie.
No tak nie tracimy kasy.
Czekaj tutaj. Dobra, fajnie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku z Farming Simulator. I trzymajcie się, bo jak i czekamy.
Ej, czekaj!
I czekamy aż.
Ej!
Co?
Wiem, tutaj są silosy, ale my jesteśmy idioci.
Dobra, no i czekamy aż tam zboże.
Jak urośnie, to się odezwiemy.
No to trzymajcie się na razie.
Czekaj, bo ja mam tu zboże.
No to trzymajcie się na razie, ziomy. Papa, narka.
No jak to urośnie gówno,
No jak to urośnie, to się do was odezwiemy na razie, chłopaki i dziewczyny, na razie, frajery.
to nagramy odcinek. No dobra, na razie.
No to na razie, frajery.
No ja mam pełne zboże.
Dobra, morda.
Ej!